Sorki, tylko kurwa taki jeden zjebany fidget spinner, no wyłączył nagrywanie, więc sorki. Dobra.
Raz.
Dwa. Kurwa. Ja trzymam kamerę, gościu. Co ty się dziwisz? Ty masz jeszcze komandosa, to ty masz jeszcze lepiej. Dobra. Dobra, to jakoś nam nie wyszło, byśmy musieli trzecią osobę mieć. Może jutro będzie nam pomagał ktoś. To jutro zobaczycie prawdziwy odcinek. A teraz może Rudy pokaże parę trików. Ale chodź do cienia bardziej. Bo słaba wyświetla jest. Dobra.
Raz jedziesz pierwszy.
Coś mu nie pykło. Na nosie zakręcił, ale w oko coś mu trochę weszło. Boli? Dobra. To był jego chyba pierwszy spinner, tak? A który?
Trzeci.
Trzeci. Rudy ma nawet niezłą kolekcję spinnerów. Ile ty masz spinnerów?
3, 4, 6.
6 masz spinnerów, widzicie? On jest jednak bogaty, mnie stać tylko na jednego.
A ojciec ci zapłacił za resztę.
Cicho. Powiecie, zamówiłem na Allegro 10 spinnerów, które jeszcze nie przyszły. Świecącej, no. Na łokciu, no trochę nie pykło. To będzie taki failowy odcinek, ale wiecie. Dopiero się uczymy trików, bo ja mam od niedawna. Za chwilę ja pokażę wam, co ja umiem, pewnie to spierdolę, bo to ja w końcu. Dobra, to teraz Rudy bierze kamerę i ja. Ja wolę swojego. No to tak, ja tak umiem. Na palcu kręcić. Na łokciu umiem, ło. Na razie tylko tyle umiem. Się uczę, nie jestem takim specjalistą jak Rudy. I pewnie ten kurwa przez tego, przez fidget spinnera nagrywał. No, to on to jest jednak dobry. No.